Znajdujemy się właśnie na pokładzie fregaty rakietowej generał Kazimierz Pułaski i zaraz ruszamy na otwarte morze na ćwiczenia Marynarki Wojennej. Zobaczcie to razem z nami. Załoga okrętu będzie ćwiczyła wykrywanie okrętu podwodnego przy użyciu systemu hydroakustycznego okrętowego. Po zasymulowaniu wykrycia takiej jednostki odbędzie się strzelanie torpedowe. Ćwiczenia torpedowe odbędą się przy wykorzystaniu torpedy M U dziewięćdziesiąt Impact. Jest to torpeda ćwiczebna, która nie posiada głowicy bojowej i po przepłynięciu pełnego dystansu, gdy już wypłynie na powierzchnię, zostanie wyłowiona przez okręty wspomagające ćwiczenia. Wydarzenie, na którym się znajdujemy, jest wyjątkowe, ponieważ podczas niego odbędzie się ostatnie lądowanie śmigłowca S H dwa G na pokładzie fregaty. Śmigłowce te kończą w tym roku swoją służbę dla Marynarki Wojennej.